Siedzi! Siema, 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 drogi widzu. Tamtego obiecałem wam, że na tysiąc lajków zabiorę ten oto kijek na sumę. Także zapraszamy. Jako że jest to dosyć cienka żyłka, to wymienimy na plecionkę, gdyż nie chciałem zostawić ryby z zestawem buzi. Także zamienimy ją sobie na Superiora od Unikata w rozmiarze zero sześćdziesiąt. Czy zda egzamin? Na pewno. Co ja pierdolę. Jak wiecie, za wędkę zapłaciłem trzydzieści złotych. Ma ona sto trzydzieści pięć centymetrów. Kołowrotek o pojemności... Nie ma pojemności. W rozmiarze X T tysiąc. Zabieramy się do rozpakowania. Mm. Będzie płacz i zgrzytanie zębów. Ej, to ma tylko dwie przelotki? Coś tu szczeli. Zobaczymy. Dobra. To jest nam niepotrzebne. Tu jest technika. O. Wkręcana korbka, a nie jakaś tam przykręcana. Nie ma lipy.
One eternity later.
Boże, jak to chodzi. Słyszycie? No, coś tu się wyrobiło? No. Dobra, zrzucamy tą żyłkę. Czy ja mam grubszą na zrywkę?
What?
Dobra, pominę to i do zobaczenia, jak już zrzucę i nawinę. Jak to się nie rozdupcy od razu, to i dobrze. O, patrz na tą pracę, pa, pa. Widziałeś? Wszystko wyciągnę, wszystko. Chyba. Dobra, e, montuję zestaw końcowy, zrobimy sobie zestaw na rosóweczki. E, I widzimy się, jak już zmontuję wszystko i gdzieś nad wodą, najlepiej z rybą. No i dobra pan, co? Rosóweczki założone. Jesteśmy na pierwszej miejscówce. Zobaczymy, co z tego będzie. Łyczek piwka.
Siedzi! Tak to się robi! <laughs> Patrzcie na ten kij. Ale to jest taka osiemdziesiątka gdzieś. <laughs> Chodź tu. Chodź, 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 nie spadaj mi. Gdzie? Nawet nie, nawet, nawet nie osiemdziesiątka. Chodź tu, czekaj, bo mnie zaraz... No właśnie, uspokój się. Opa. A? Pierwszy sum zaliczony na, na wędkę. Taka piękna, taka piękna. Mua. Uciekaj do wody. Proszę. Dobra, jak widzieliście, niestety udało się złapać tylko małego suma, ale to nic, kij się nie połamał, e, także zostaję jeszcze na testach. Mam nadzieję, że na następnym wyjeździe uda złapać się coś większego. A ty, jeśli masz pomysł na co następnego, a ty, jeśli masz pomysł, co następnego użyć do łowienia suma, daj znać w komentarzu. Nara.